No dzień dobry, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Michał z tej strony, a w tym wideo chciałbym, żebyśmy się zajęli niczym innym jak airdropami, testnetami. Będzie sporo ciekawostek, wiadomości i newsów, także będzie super fajnie i przyjemnie. Nie przeciągając, tradycyjnie zapraszam na intro! Jakby co, to poproszę sprawdzić linki w opisie. Macie tutaj link do Keystona. Wczoraj wleciało fajne wideo o obsłudze i taki poradnik bardziej praktyczny. Linki do giełd, których używam: Bybit, bitget, OKX, MEXC, Nexo jako aplikacja z kartą, dzięki której możemy płacić naszym krypto. A my tymczasem wbijamy na aplikację d.fi, która jest bardzo użyteczna ze względu na to, że możecie tutaj na przykład przeskanować swój portfel. Ja mam jakieś dwa smart kontrakty, ale to jest... Aha, dobra. To możemy sobie zostawić, ale na początek wbijamy tutaj. Odbieramy daily requesta, daily reward. Mam chyba tydzień już mam zaliczony, więc odbieram stówę elegancko. No i możemy sprawdzić, jakie tutaj mamy zadania. Na dzisiaj mamy follow 3 users on social media. Social profile, sorry. Ja mam akurat 8. 1674 osoby mnie followują. Wow. Jak kogoś tutaj znam, to oddaję follow back, ale tutaj oczywiście takie są niki, że nie mam pojęcia. Dobra, okej. W ogóle chciałbym tu pogratulować panu Sebie, który wbił na pierwsze miejsce w rankingu, gratki ziom, a my możemy skończyć ten quest. Wcześniej było tam, co tutaj było? Crypto Market, trzeba było oznaczyć jakiegoś coina, gwiazdką po prostu dodać do ulubionych i no generalnie bardzo łatwe są te zadania, także mam nadzieję, że sobie z nimi radzicie. Tutaj jeszcze możecie dostawać dodatkowe punkty za swapy. Ja sobie taki swap teraz właśnie wykonam. Na optymizmie, ale chcielibyśmy to USDC wymienić sobie na USDT. Nawet dostanę więcej niż ten, niż swapuję. Podoba mi się to. Będziemy używać dzisiaj Rudego ze względu na to, że będziemy też klikać kilka testnetów, których niestety Rabby Wallet, który Wam serdecznie polecam, używam Na porządku dziennym. Jednak jeśli klikamy jakieś testnety, no to czasami trzeba wracać do tego MetaMaska. Tu high fees? Nie, no bez przesady. GUA jest 22 w tym momencie. Swapujemy to. Dobra, elegancko. Swap successful. Możemy zobaczyć, czy nam doliczyło. To zwykle dolicza po jakimś czasie, także na spokojnie. My możemy lecieć dalej. Na Robots Farm odbieramy. Tutaj mamy akumulator. Tutaj akurat Rabi się załącza. Rabi wie, co dobre. Sign and confirm. W ogóle siedzę dzisiaj w bluzie, bo jest dość zimno. Pada dzisiaj deszcz, 12 stopni, także nie jest zbyt ciekawie. Nawet nie napaliłem dzisiaj w kominku, ale wydaje mi się, że wytrzymam. Jutro ma być już 18, także będzie ok. No coś mi tu zamula to drugie zadanie. Dobra, poszło. Zmieniamy na Polygon, podpisujemy transakcję, sign and confirm i tutaj robimy tego darmowego questa jeszcze. Zobaczymy, co nam wypadnie. Z tych darmowych to raczej... O, dziewiątka! Nice! Może dzisiaj losowanie nawet jakieś zrobimy. Zrobimy kilka płatnych questów też. Sign and confirm. Czwóreczka, no to na pewno będzie głosowanie. Znaczy losowanie. Sign and confirm. Tak jest. Jeszcze może jedno. Sign and confirm. Dobra, super. Tutaj jeszcze mi tego nie zaliczyło, ale to zaliczę, no spokojnie. Ostatnio mamy tutaj w ogóle dobre wzrosty, jeśli chodzi o Robots Farm, także mamy dość sporo aktywnych userów. Wszystko idzie w dobrą stronę, jednak jeśli chodzi o jakieś konkretne informacje od ZK Synca, no to rozjechał im się po prostu plan. Mamy tak, czwórkę, dziewiątkę i jedynkę. Kurde, tą czwórkę, tą dziewiątkę, znaczy to może bym sobie otworzył. Otworzę sobie tą Open Create, a te dwie wyślę wam. Zobaczymy, co nam tu wypadnie. Mamy 188 tokenów i 1, 3. Słabo trochę. No nic, do tego od razu brydżujemy i tą jedynkę też brydżujemy. Oj, dobra. Ostatnio zaczynaliśmy od góry, także teraz weźmiemy od środka może tutaj. No czemu mi to tylko jedną pokazuje teraz? Wszystko się zgadza, proszę pana. Sign and confirm. Dobra. Robimy losowanie drugie. Tutaj. Grzegore. No unbridged jest, coś tutaj nie przeszło. Dobra, teraz powinno być już ok. Odświeżmy tutaj. Mamy naszą skrzynkę. Transfer. Transfer i to oczywiście zatwierdzamy i potwierdzamy. Dobra, przeszło. Serdecznie gratuluję wygranym. Kolejni przy następnej okazji. Ten BeraChain Testnet. O Jezus, o Jezus. Udało mi się dostać jakieś tokeny. Tutaj się trzeba zmienić teraz. Ale żeby cokolwiek tutaj zrobić, to naprawdę trzeba się pomęczyć. Spróbujemy teraz. Podobno w nocy to lepiej działa niż w dzień, bo w nocy ludzie śpią. O, tutaj jednak mi przeszedł ten swap. Spróbujmy na zwrapowanym berę.
Nie mam za dużo tokenów, ale coś próbuję, coś się staram. Nie zawsze to wychodzi tak, jakbym chciał, ale przynajmniej próbujemy. Teraz niby tutaj będzie, że successful, a za chwilę się pokaże, że jednak nie i tak. Musicie sobie tutaj porobić swapy po prostu i postawić pulę płynności. Tam jeszcze chyba można dać te tokeny na stake. Szybkością można porównać coś do Starkneta. W ogóle Starknet podobno tam robi jakieś ruchy na smart kontrakcie. Podobno już przygotowywują się do zrzutu, także Starknet may be coming soon. Wyobrażacie sobie robić takie testnety na live'ie? To by było dobre. No podobno w nocy to lepiej działa. Mają oni tutaj kilka dAppsów. No mam nadzieję, że poradzicie sobie samodzielnie. Za rączkę z Michasiem, ale to niestety nie teraz. Rabby, o właśnie, Rabby robi zdjęcia. Bardzo możliwe, że to jest snapshot. No bardzo możliwe, że będą mieć jakąś funkcję uwierzytelniania przez kamerę na przykład. Nie wiadomo. Ale jeśli używacie Rabby, to tutaj jak wejdziecie w More, to można sklejmować sobie tą odznakę. To trzeba połączyć z DeBankiem, ale można tutaj poprosić jeszcze o tokeny testowe. Bo nie wiem, czy wiecie, ale DeBank robi swoją własną L2, więc można się tutaj powoli przygotowywać do tego testnetu, który mam nadzieję, że niedługo już się pojawi. Kolejna sprawa na Orbiter Finance. Tutaj mamy te zadania, jeśli chodzi o Mantę, możemy sobie podbić nasz airdrop. Już mam 3 wykonane, zostały mi jeszcze 3. Generalnie trzeba zrobić bridge z albo do Manta. I jedna transakcja to jest 5 punktów, dwie transakcje to jest 12 punktów i tutaj 3 transakcje to jest 20 punktów. Czyli w sumie 6 transakcji w tą i 6 transakcji w drugą stronę. Jeśli chodzi o Manta, to też odpalają jutro launch pool na Binance. Fajne te launch poole są na Binance. Ja tam zwykle wrzucam około 6 BNB. To tak w ciągu tygodnia można wyciągnąć około 40-60 dolarów, zależnie jaki to jest token. Także ja zwykle biorę udział, a sama Manta udostępniła nową tokenomię, gdzie tutaj właśnie dodali część tokenów do launchpoola i zwiększyli ilość tokenów do dropa. Jak to wejdziemy na Manta, to pewnie nam wyskoczy ktoś, kto to obliczał. Ale widziałem, że na Twitterze chłopaki spekulują, że cena, jeśli chodzi o listing, to może być między 1 a 2 dolary. Więc listing będzie na pewno na Binance, będzie również na KuCoin i no nie mogę znaleźć tutaj żadnych wyliczeń. Santos. No właśnie, tutaj macie obliczenia. 21% supply będzie dostępne na Token Generation Event, więc zobaczymy. Ciekawy jestem, ile osób będzie teraz sprzedawać swój airdrop od razu, a ile jeszcze będzie czekać, bo z tą Celestią to tak no wyszło pół na pół. Ten, kto zostawił sobie trochę w stake'u, to mam nadzieję, że będzie bardzo zadowolony, ponieważ już jest kilka projektów, które ogłosiły airdrop dla stakerów Celestia. No i tutaj mamy Taiko. Taiko zajmowaliśmy się już wcześniej, w ogóle wyskoczył mi ten testnet kilka minut przed nagrywaniem, więc możemy tutaj zrobić sobie bridge Widziałem, że tam można jeszcze bridge'ować NFT, ale nie wiem, skąd te NFT można wziąć. Możliwe, że trzeba je zrzucić samemu po prostu. I tutaj tak, łączymy się na Holesky, to jest nowa sieć testowa, która teraz jest bardziej używana niż Goerli i trzeba mieć tutaj właśnie, tu się próbowałem te NFT-ki ogarnąć, ale nie wiem, skąd mam je wziąć. A my sobie przebrydżujemy po prostu jeden Ethereum, bo mnie stać. Jak się połączycie z tym bridge'em, to wam doda tą sieć Katla automatycznie, także z tym nie powinno być problemu. A jeśli chodzi o Ethereum na Holesky, no to jest ten Proof of Work faucet, tylko podobno tam ktoś znalazł jakieś dziury i nie za bardzo jest to dobre, żeby claimować tokeny z tego bridge'a, ale no ja sclaimowałem stówę i mi się nic nie stało, także wydaje mi się, że jest ok, aczkolwiek zalecam używać z rozwagą. Tutaj jest jeszcze jakiś faucet. A, te ich horsy jeszcze można tutaj. To zmintujemy sobie horsa też i też go sobie przebrydżujemy. Oni tu chyba po 5 tych horsów dawali, także również czemu nie 50, to 20 wyślemy na tą katlę. Dajemy approve'a, zatwierdzamy, potwierdzamy, no i bridge. Tutaj również go potwierdzamy. O, i tutaj już trochę drożej, proszę bardzo. Dobra, to niech sobie tam leci. I tutaj są jeszcze NFT. Ale nie wiem, skąd te NFT można dodać. Unexpected error, no czemuś. O, tu można przyciemnić lekko, będzie lepiej. No teraz mnie tu zblokowali, także nie za bardzo mogę cokolwiek kliknąć, ale dobrze jest przebrydżować sobie te wszystkie tokeny, które oni nam tu dają. Widziałem, że tam jeszcze miałem Taiko jakieś tokeny, ale nic to. Póki co to by było na tyle. Ostatnio Wam pokazywałem tą muszelkę, ale muszelka bardzo się wywala, nie podoba mi się ta muszelka. No i w ostatnim AirDrop Info robiliśmy sobie SatoshiVM, ten testnet, gdzie podłączaliśmy MetaMaska pod Unisats. Wydaje mi się, że warto jest to zrobić. Problem jest taki, że z tego kranika, no właśnie z tego, leci trochę mało tych tokenów, ale trzeba go użyć 2-3 razy i wtedy można to ogarnąć. Jeśli chodzi o ten bridge, to pokazywałem go w poprzednim wideo, ale możemy go zrobić jeszcze raz. Tutaj jest ten bridge, Connect Wallet i widzicie, macie MetaMaska i Unisats tak samo, bo to jest minimum, jakie możecie wysłać i tyle dokładnie dostajecie z tego kranika, więc potrzebujecie pobrać to 2 razy po prostu. No nie wiem, teraz nawet mnie nie chce puścić, bo tutaj mi pisze, że na fee nie mam. Także przynajmniej 3 razy z tego kranika trzeba skorzystać. Tutaj są te kraniki podlinkowane. Kolejną akcją, którą chciałbym, żebyśmy dzisiaj zrobili, będzie to AltLayer. AltLayer zbudował tutaj sieć dzięki Arbitrum Orbit. Jest to sieć Nitrogen. Przeskoczmy tutaj na ten Nitrogen. Mają oni tutaj też kranik. Później Wam pokażę. A nie, w sumie nie później, bo ten kranik jest tutaj. Więc będziemy potrzebować ten Nitrogen Testnet Orbit plus Celestia.
I tutaj właśnie wklejamy nasz adres. Ciach, ciach. No i nie wiem, czy oni mi teraz to wyślą. Get tokens. A tutaj jest takie zatwierdzenie dziwne. Ja się weryfikuję przez telefon. Dobra, mamy to. Tutaj dajemy attest and get my tokens. I dopiero wtedy te tokeny zostaną wysłane do nas. Dobra. I później wracamy tutaj na bridge, bridge assets. Tutaj w tą strzałeczkę. Tutaj też musimy wejść w settings i tutaj w dokumentacji, to też Wam podlinkuję, trzeba wkleić właśnie tą regułkę, żeby dodać tą sieć. To kopiujemy i wklejamy tutaj. Te testnety musicie mieć włączone, ja nie mogę ich teraz włączyć, no bo mam już je włączone i tak samo nie będę dodawał teraz tego, klikacie tutaj po prostu add chain i Wam się to doda. No i teraz tutaj mam Nitrogen i tutaj mam Arbitrum Sepolia, tylko nie widzi mi balansu. Czemu mi nie <laughs> widzi balansu? Dobra, mamy to. Skorzystałem po prostu z innego kranika na Arbitrum Sepolia i możemy tutaj sobie to wrzucić. Na przykład 2. Dobra. Move funds to Nitrogen. Zmieniamy na Sepolia i proszę Państwa, no ładuj się. Dobra, leci. 3 dolary. No i okej, leci to. Generalnie to nie musimy już czekać, bo za bardzo to tutaj zbyt wiele nie ma do roboty. Widziałem, że tam ludzie jeszcze stawiali smart kontrakty, ale oni te smart kontrakty stawiali na Arbitrum Sepolia właśnie. Dzięki tutaj temu third webowi. Możemy się tu podłączyć, możemy zrzucić taki kontrakt. Add payment method? Nie, ja podziękuję, ja tu nie będę za nic płacił. Dobra, mamy contracts ready to deploy. Tutaj chyba musimy wziąć token. Tak, deploy now. Token name. Dobra, ja daję coś takiego. Deploy now. Deploying contract. Zatwierdzamy to na rudym. Confirm. 14 baksów taki kontrakt. Jezu, dobrze, że to są testowe. Ok, tutaj jeszcze musimy to podpisać elegancko. W sumie to trochę nadprogramowo, ale tak jak widać kontrakt stoi. Dobrze, lecimy dalej. Curve Protocol, nie wiem, czy to robiliście. Tutaj na OPBNB można sobie wymintować taką kartę. Na początek trzeba tutaj zrobić mały depozyt, bo to jest stworzone na smart kontrakcie, więc musimy tutaj wysłać właśnie na ten smart contract trochę OPBNB. OPBNB zrobicie na ZK Bridge. Możecie sobie przebrydżować z Binance Smart Chain przez ZK Bridge. Właśnie przez ten ZK Bridge tutaj możecie sobie to przebrydżować. Token ZK Bridge. Tutaj wcześniej robiliśmy te pandy. Na tych pandach też coś tam się dzieje teraz, ale mi się nie udało wszystkich moich pand odzyskać. Dobrze, więc wysyłamy tutaj top up. To sobie kopiujemy. Wbijamy na MetaMaska, dajemy send i tutaj 0,03. Nie całego dolara im tu wyślę. Nie pamiętam, ile tam było, nie chce mi się sprawdzać, ale to tak. Gaz bardzo tani, na tym OPNB jest generalnie wszystko tanio. Dobra, powinno mi starczyć chyba. Mintujemy. Tutaj można Mintować, można zbierać te Soul, a te Soul mają być wymieniane na mainnecie do ich mainnetowego tokena. On będzie się nazywał ARC chyba. Tak jak widać, minting speed tutaj 21 na dzień. Aha, jeszcze spokojnie, bo mi nie wymintowało tego. Są tutaj różne aktywności, gdzie możemy właśnie zbierać te soule. Projekt zebrał finansowanie na poziomie 4 milionów dolarów. Jeszcze można sobie wymintować tutaj tą nazwę. Michu available, ale tyle to mnie teraz nie stać. To jest dość dużo w ogóle, 0,3. 0,3 to będzie jakieś 100 dolarów. Nie, to ja podziękuję. Oczywiście możecie sobie wymintować na przykład, o, im dłuższa ta nazwa, tym wiadomo, że będzie taniej. Ale tutaj akurat jest error. I można za 0, to sobie mogę to wymintować. Stać mnie teraz. No, czyli nie jest tak źle. Zatwierdzamy, potwierdzamy. No i super, mamy domenę. Tutaj codziennie można odbierać. Można jeszcze podłączyć naszego Xa na przykład. Tylko teraz to jest akurat mnie już nie stać. Można Discord też podłączyć. Też tutaj za wszystko trzeba płacić. Steam i Carveplay. No ten Steam tutaj widzę, że płaci najwięcej, ale ja akurat Steama nie mam. Ale jakby ktoś chciał się pobawić, poklikać, dzienne aktywności tutaj jeszcze są ZK Sync Era i jeszcze mają linia. Także zawsze to jakaś transakcja na tych sieciach i jeszcze mają Ronin gasless. Może na tym Roninie się połączymy, skoro jest gasless? A nie, no bo gaz trzeba płacić i tak w OPNB. Dobra, nieważne. Tu mam jeszcze taki testnet Heaven One. Heaven One podobno bardzo bezpieczna sieć, która ma nas chronić przed hakerami, więc możliwe, że warto jest zrobić ten testnet, ale ja się zapisałem dopiero dzisiaj i trzeba się tutaj zapisać. Także link Wam zostawię w opisie, a jak już dojdzie do mojej kolei, to Wam to nagram. Mają oni tutaj jeszcze kampanię na Zilej. Tutaj są zadanka, ale ja to tych zadanek nie za bardzo lubię. A tymczasem pojawił się nowy vlog, w ogóle to jest dobry kanał. A tymczasem pojawił się nowy vlog na moim drugim kanale, Michalski Vlog, także serdecznie zapraszam. Life outside of crypto, trochę tam ćwiczę, trochę się wygłupiam, trochę latamy i trochę marynujemy jakieś mięsko. Także to tyle ode mnie na dzisiaj. Jutro będę miał bardzo ciekawy temat, będą to kolejne nody. Także przyszykujcie może jakieś sianko. Nody będą mniej więcej 600 a 800 dolarów. Ci, którzy pamiętają akcję z Sonorusem czy z Delisium, to wiedzą, co jest 5, bo będzie to mniej więcej na tej samej zasadzie dystrybucji, także dobrze jest tam być wcześniej. I no to tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Poproszę zostawić łapkę w górę, a więcej o tym temacie dowiecie się jutro. Także siemanko, pozdrówki, yo!